Cześć dziewczyny! Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonywać liftingujący automasaż policzków, dzięki któremu ujędrnicie policzki, jak również aktywujecie produkcję elastyny i kolagenu w skórze, które jak wiadomo odpowiedzialne są za młody wygląd skóry. Taki automasaż możecie dołączyć do Waszego rytuału pielęgnacyjnego. Do masażu użyję masełka z mydlarni Józefy. Bardzo przyjemne i wydajne masełko o bardzo dobrym składzie. Zapraszam na filmik.